Cześć, cześć, auryczny tarot i co dwutygodniowa aura horoskopowa dla Was, dla wszystkich znaków zodiaku. Tytułem wstępu, słuchajcie, wszystkich mocno ściskam, pozdrawiam, dziękuję, że jesteście, że się udzielacie, że się odzywacie. Jeżeli macie potrzebę prywatną, zapraszam, piszcie śmiało auryczny@gmail.com. Znajdziecie również ten adres w stopce kanału i pod opisem każdego z filmów. Zbieram się do kolejnej odsłony analizy relacji, potencjałów relacji. Dajcie mi jeszcze chwilę, bo pewne rzeczy się namnożyły, słuchajcie, i też trochę mnie to przyblokowało, a i energia, pamiętajcie, musi być ku temu, żeby coś móc Wam przekazać, aby móc to zrobić. Mam nadzieję, że wkrótce mi się uda, mam nadzieję, że będziecie cierpliwi i że zajrzycie, jak tylko się ukaże kolejny film. Póki co, słuchajcie, nie zwlekając, przechodzimy do czytań na najbliższe 2 tygodnie. Tym razem 22 czerwca, a już, słuchajcie, 5 lipca. Wszystkim bliźniętom spóźnione życzenia urodzinowe i wszystkim rakom najlepszego, słuchajcie. A więc zaczynacie swój nowy cykl. Powodzenia, do boju.
I zobaczmy, co dla Was, drogie panny, w czasie od 22 czerwca do 5 lipca. Taka aura dla panien na ten czas. Co będzie energią przewodnią dla Was w okresie od 22 czerwca do 5 lipca, drogie panny? Co będzie przewodnią energią dla panien w tym czasie? Negocjacje. A pod spodem, słuchajcie, jakieś spekulacje. Jaka aura dla Was z tych 2 tygodni się szykuje, a więc 22 czerwca, 5 lipca dla panien. Co będzie wokół Was? Jaka aura dla panien? 22 czerwca, 5 lipca, w tym czasie dla Was. Jaka aura będzie Was otaczać? Co będzie Wam towarzyszyć? To stanowi wyzwanie dla Was na ten czas, a więc 22 czerwca, 5 lipca dla panien. Co stanowi wyzwanie dla Was? Jaka trudność dla Was na ten czas, a więc 22 czerwca, 5 lipca. Trudność dla panien. Jaką możecie spotkać trudność? Dwie się pokazały, słuchajcie, no to zostawiamy dwie. I jaka rada dla Was na ten czas? Jaka rada dla panien na okres od 22 czerwca do 5 lipca? W jakiej energii Wy się będziecie czuć, występować? Co będzie Was charakteryzować, drogie panny, w tym czasie? I pod spodem, słuchajcie, karta piątki kielichów, jakiegoś rozczarowania. Drogie panny, czas od 22 Czerwca do 5 lipca powinien się dla Was jawić w charakterystyce energii Jowisza w wadze, a więc interakcji z innymi, współbrzmienia, współpracy i bliskich relacji osobistych. To słuchajcie, również duża potrzeba i silna troska o to, co sprawiedliwe, o to, co moralne, o to, co przede wszystkim dyplomatyczne. A więc będziecie tak trochę żonglować, mam wrażenie, argumentami, a niekiedy, słuchajcie, może to oznaczać również pewną grę słów. W tym czasie możecie mieć talent do łagodzenia, do bardziej kojącej, słuchajcie, perswazji, która będzie satysfakcjonująca i skuteczna przede wszystkim dla czegoś większego, dla jakiegoś konkretnego, ważnego celu, przedsięwzięcia chociażby, dobra ogółu. Może będziecie się w tym czasie akurat podejmować jakichś działań charytatywnych, społecznych, takich, które mają właśnie działać na korzyść większości. To, słuchajcie, również czas dla Was pragnienia i dążenia do poczucia zadowolenia. Nie tylko siebie, ale przede wszystkim innych. Możecie również w tym czasie stawiać na trwałość relacji, na to, co jest małżeństwem, macierzyństwem, ogólnie takimi, słuchajcie, kwestiami, które się gdzieś tam mają dogadać, dotrzeć i to zawsze w stronę tego, co ugodowe, co łączące, a nie dzielące. To również, słuchajcie, okres, w którym może będą się ważyć na szali pewne ważne dla niektórych decyzje, pewne konkrety będą się tutaj krystalizować, a więc, no, tak jak widoczny tytuł karty, negocjacje, będziecie coś negocjować, coś dookreślać, ustalać i wychodzić z czymś na światło dzienne. To jest również, słuchajcie, nauka czegoś nowego, nauka pewnej dziedziny lub też umiejętność poruszania się w tej dziedzinie właśnie w taki sposób, który jest specjalistyczny. A więc możecie tutaj podwyższać pewne swoje kwalifikacje lub też wzbogacać je o nowy język. Uważajcie tylko na skłonność do pewnych domysłów, czy też trzymania się kurczowo czegoś, co już znacie, bo gdzieś tutaj się ta karta spekulacji raka, Jowisza w raku pokazała. Tylko działajcie wykorzystując to, co jest waszym dziedzictwem, co pozwala wam nabierać zaufania i działać w tę korzystną dla was stronę. A więc te tygodnie dla was negocjacji, do określania, do ustalania i przede wszystkim decyzji konkretnych, które będą musiały lub powinny zostać podjęte. Ta energia tych dni tutaj w kartach Tarota z kolei w tle pokazuje się jako energia rozczarowania. Dosyć taka trudna energia, która nie pozwala się cieszyć, która gdzieś tutaj zasmuca. A więc zwróćcie na to uwagę może już dzisiaj, czy te decyzje, których się będziecie podejmować, będą właśnie zadowalające, a może oznacza to, że wychodzicie z jakiegoś niezadowolenia i wchodzicie w stronę słońca, w to, co będzie dla Was bardziej korzystne. To również może być tego typu akcent. Ogólnie, słuchajcie, pokazuje się ten tydzień jako opcjonalny do tego, żeby ruszyć dalej.
A więc niektórzy z Was będą się chcieli zatrzymać na tym, co pewne, na tym, co stabilne, może czasami nudne, ale mam wrażenie, że jednak los Was pchnie do przodu, zmusi Was lub też nakłoni do tego, żebyście zrobili krok dalej, żebyście powzięli decyzję w swoje ręce i żebyście przede wszystkim chwycili za lejce i poszli do przodu. Zresztą energia Was samych pokazuje się również jako chwytająca za lejce, dążąca, pędząca wręcz bym powiedziała w coś nowego, w jakąś przygodę, słuchajcie, w jakąś znajomość, w jakieś nowe otwarte drzwi dla Was, a więc Wy sami jesteście nastawieni na to, żeby odkrywać to, co nowe, żeby być innowacyjnymi, żeby się nie bać, żeby się odważyć, żeby rozpocząć coś, z czym może się mierzyliście długi, długi czas. Energia tych tygodni to opcje do wyboru, to pewne zatrzymanie, zniechęcenie, niezadowolenie również dla niektórych i mimo wszystko pójście do przodu z tym, co się ma. A więc być może nie wszystkie warunki, nie wszystko, co byście sobie może wymarzyli, będzie akurat zrealizowane i będzie tym ulubionym kierunkiem na przykład waszej podróży. Być może wyruszycie w podróż, ale na przykład inną drogą lub innym środkiem komunikacji, mówiąc przenośnie, bo tu mówimy o dosłownych podróżach, ale mówimy też o podróżach tych mentalnych. A więc być może nie wszystko będzie tak dograne, jakbyście sobie, drogie panny, życzyły, być może nie wszystko będzie spełniało Wasze oczekiwania, marzenia i na pierwszy rzut oka będzie się wydawało takie mocno radosne. Natomiast ogólnie te dwa tygodnie pokazują się jako idące do przodu, a więc tutaj nie stoicie, tu może będziecie chcieli na chwilę się zatrzymać lub też dopadnie Was jakaś apatia czy nuda, albo też jakaś wątpliwość właśnie i nie do końca będziecie chętni, żeby przejąć pewną kontrolę, czy też wziąć właśnie ster we własne ręce, ale ostatecznie pokazuje się, że jednak ruszacie w podróż, zostawiając na brzegu to, co niekoniecznie ważne w tej podróży, to, co niekoniecznie potrzebne. Niektórzy z Was odnawiają jakieś, słuchajcie, znajomości, niektórzy z Was wybiegają krok do przodu przed samymi sobie, aby z czymś się przywitać, aby dać czemuś po prostu, mówiąc inaczej, szansę. A więc gdzieś się poprzez zmiany, które będą się wokół Was dziać, uwalniacie się po prostu, mówiąc inaczej, czujecie energię wyzwolenia, świeżą, młodą, mocno, słuchajcie, postępową. Jeżeli chodzi, słuchajcie, o wyzwanie, które jest Wam tutaj stawiane, no to przede wszystkim, słuchajcie, szczęście. Szczęście, dążenie do pełni, uzyskanie tej pełni, czy też poczucie pewnej kompletności. Może Wam tego brakować. I to nie chodzi tylko o to, że nie będziecie dopełnieni, czy też będziecie czuli jakiś deficyt, ale po prostu możecie też nie być szczerzy ze sobą. I to jest duży problem w tych tygodniach, aby być ze sobą szczerym, aby w pewne stadia wchodzić uczciwie.
Aby to, co negocjujecie lub to, czemu zaprzeczacie albo z czym się godzicie, no było spójne właśnie z Wami, abyście nie przerysowywali pewnych sytuacji, abyście też nie brali czegoś na wyrost, zanim w coś wejdziecie, zanim się czegoś podejmiecie, zanim ruszycie. Bo tutaj też mi się pokazujecie niestety w energii trochę naiwnej, a więc no, możecie nie być do końca świadomi tego, z czym pewna podróż lub prowadzenie czegoś się wiąże. Możecie patrzeć na to w bardziej radosny, optymistyczny, taki entuzjastyczny sposób, a ten entuzjazm tutaj stoi jako wyzwanie, a więc żeby może też no, nie zacieszać za wcześnie, ale również, żeby też nie ulegać takiemu, słuchajcie, złudnemu, czy też jakiemuś takiemu jeszcze niestosownemu do danego czasu entuzjazmowi. To, co jest, słuchajcie, trudnością dla Was na te 2 tygodnie, to przede wszystkim energia pokazała się zmian. Energia zmian i bycia, słuchajcie, roztropnym. A więc, no właśnie, to jest to, żeby nie popaść w jakąś nieuzasadnioną euforię, która gdzieś Was pchnie w jakąś dziwną przepaść. Tutaj, słuchajcie, to jest trudnością, aby no przede wszystkim dokonywać zmian w sposób roztropny, aby się nie rzucać, aby się w jakiś sposób nie śpieszyć, aby też, no może też nie być zbyt zachowawczym, ale również, słuchajcie, to jest energia w przeciwieństwie, która Wam będzie może przeszkadzać, to jest energia także pracy, wytrwałości, stania przy swoim, no, bycia konsekwentnym również i takiego, no, elementu pójścia do przodu, rozwijania czegoś, inwestowania w coś. I to może stać dla Was jako trudność, aby dokonać tego kroku, aby w jakiś sposób się na coś zdecydować, aby ruszyć. Aby również wyjść, słuchajcie, z sytuacji, które no, nie są dla Was, gdzieś nie są dla Was, powodują u Was pewną apatię, powodują u Was brak zadowolenia, brak tej iskry, o którą Wam chodzi. A więc z tego braku iskry, z tego braku przekonania, czy też niemożności zrobienia jakiegoś progresu, wychodzicie, wychodzicie i tutaj uwaga, żeby niektórzy nie wychodzili zbyt gwałtownie, żebyście no, nie robili kroku, który Was popchnie w stronę tej skarpy, słuchajcie, tej przestrzeni niekontrolowanej, bo tutaj łatwo będzie Wam w tych tygodniach może stracić kontrolę nad tym, dokąd zmierzać, lub też zgubić ten kompas, tak, po drodze, który ma Was prowadzić. A więc na to zwróćcie uwagę, żeby nie pośpiesznie, żeby roztropnie, żeby nie za szybko, ale też w jakiś sposób, słuchajcie, postępująco do przodu, zdecydowanie, lub też tu może też chodzić o nabranie przekonania do tych zmian dla niektórych, abyście się, no właśnie, przemogli, abyście uwierzyli, że się da, abyście no, nabrali siły i mocy sprawczej do tego, żeby to zrobić. Tu dla niektórych trudnością może być pewna dekoncentracja, a więc też zwróćcie uwagę na to, co jest związane z pewnymi pojazdami, bo pokazała się tutaj droga dwukrotnie, a więc możecie no faktycznie być fizycznie, dosłownie gdzieś w podróży i no, nie traćcie kontroli, nie traćcie też tej koncentracji, nie dekoncentrujcie siebie, czy też niech otoczenie Was nie dekoncentruje. Na to tutaj w tych dwóch tygodniach uważajcie, bo to są te negocjacje, to są te decyzje, to są te kierunki i przede wszystkim, słuchajcie, tempo, siła i rozmach również, rozmach, jaka skala tego wszystkiego, jaki dystans będziecie chcieli obierać, z jakim bagażem będziecie się mierzyć w tej podróży, z jakim bagażem doświadczeń, ale również bagażem związanym z odpowiedzialnością, tak za siebie, za innych, jak i za słowa czy deklaracje, których się podejmiecie, które dostosujecie względem tych okoliczności, z którymi przyjdzie Wam się mierzyć. A więc na to tutaj zwróćcie uwagę, czy wszystko jest w równowadze, czy wszystko jest aby na pewno takie klarowne i na pewnym, słuchajcie, poziomie, do którego dążycie, czy też który chciałybyście, drogie panny, uzyskać. To, co jest radą w tym wszystkim dla Was, to dwójka buław, a więc no, obranie kierunku, ale jeszcze nie wchodzenie w tę sytuację. Więc może dla niektórych panien tutaj jest pokazane, że jeszcze te 2 tygodnie to nie jest czas dobry, żeby z czymś ruszyć, żeby gdzieś się mocniej dookreślić, żeby no, wchodzić już w coś całą piersią, całym sobą, całą duszą również być może, bo tutaj też mi się ta energia duszy pokazuje, że może będzie Was wołało, krzyczało do Was to, co jest gdzieś mocno spójne z Wami, ale czy to jest aby na pewno ten kierunek, czy to jest aby na pewno to wołanie konkretne? Tutaj musicie sobie odpowiedzieć na to pytanie. Na pewno jako rada pokazuje się dla Was zmierzenie się z własnymi lękami, oporami, no chęć przede wszystkim, próba też podjęcia tej konfrontacji z tym nowym obrazem rzeczywistości, który do Was, gdzieś do Was przychodzi, gdzieś się do Was uśmiecha. I to, co jest radą dla Was, drogie panny, w tych tygodniach, to przede wszystkim podjęcie, słuchajcie, decyzji, czy też no, próba znalezienia tego klucza, rozwiązania tych kwestii, które Was nurtują, czy tak, czy inaczej. Nie dla wszystkich te tygodnie pokażą już ten ruch, o którym tutaj mowa, natomiast no, radzone jest Wam przemyślenie wszystkich za i przeciw, dokładnie i to tak właśnie roztropnie, aby się nie pośpieszyć, aby w ogóle się nie śpieszyć, jeżeli chodzi o te kwestie, tylko patrzeć w jakiś taki sposób długoplanowy, dalekosiężny. Radą jest dla Was również to, żebyście zaczęli coś wdrażać, żebyście no, już się do czegoś zebrali, żebyście się przymierzyli. To jest ta energia tutaj wyjścia spoza tego, co Was nie satysfakcjonuje, co Was nudzi, co Was przytłacza, co jest takie gdzieś niezadowalające, a wiecie doskonale, że szukacie czegoś innego i tutaj to coś inne się pokazuje na horyzoncie jako warte do tego, żeby wyjść mu naprzeciw, żeby spojrzeć, żeby się odważyć, ale Nie na łapu capu, nie na wariata, słuchajcie, na warunkach, które są obopólnie spójne z każdym i ze wszystkimi możliwymi opcjami. To, co jest radą dla Was, to miej kontrolę nad swoimi ambicjami, miej kontrolę nad swoimi popędami również, miej kontrolę nad tym, czy też przygotuj się z planem działania do tego, co chcesz wdrożyć. Tak dla mnie się tutaj pokazują te 2 tygodnie, a więc zanim zrobisz, 3 razy pomyśl, ale też przygotuj się do tego, co chcesz zmieniać. Nie działaj pod wpływem impulsu, nie działaj pod wpływem pewnych wyimaginowanych marzeń, czy też wizji tego, co nie do końca realne, tego, co nie do końca życzliwe, czy obfite na tyle, na ile Tobie się może wydawać. Aby nie spekulować, aby się nie domyślać, aby nie rozsiewać, słuchajcie, pewnego zwątpienia prowadzącego do niezadowolenia czy też rozczarowania. Dla niektórych również, słuchajcie, to kwestia nie tylko mentalna, ale ta życiowa, prawdziwa wejścia w jakąś nową sytuację, relację, czy też po prostu sprawę związaną także z kwestiami zawodowymi. I tutaj, słuchajcie, no przede wszystkim niedopowiadanie sobie tego, czego nie ma, będzie dużą rolę grało. I druga sprawa, praca. Praca, która jest przede wszystkim związana z poświęceniem się na rzecz tego zadania, które będzie Wam powierzone i nie przebieranie z nogi na nogę, nie przeskakiwanie z tematu na temat, czy też no właśnie nie rozkojarzanie się albo też nie ciągnięcie trzech srok za ogon, tylko powołanie w tym momencie do życia silnej woli i dokończenie czegoś, czy też poświęcenie się temu zadaniu, które właśnie przed Wami stoi. To dla niektórych jest również trudność w tych tygodniach. Tu również, słuchajcie, zwrócę uwagę na pewną samodzielność, a więc może będą panny wśród Was, które będą się chciały usamodzielnić, wyjść na swoje, spróbować czegoś bardziej odważnego, czegoś no naprawdę czasami szalonego. No i oczywiście niektórzy się mogą przeprowadzać dosłownie, nie tylko związkowo, mentalnie, ale też fizycznie. Gdzieś będziecie się przenosić, coś będziecie zmieniać, jeżeli chodzi o wdrożenie nowej, świeżej energii. I może też dla niektórych tutaj jest radzone, jeżeli macie jakąś opcję w tej chwili na horyzoncie, która nie do końca Was satysfakcjonuje, która nie wygląda tak lukratywnie, na pół gwizdka, no to może poczekajcie, bo to może się okazać jeszcze większą skuchą niż to, co jest Waszą pozycją startową. A więc 2 tygodnie, które pokazują, owszem, dogadaj szczegóły, poznaj arkana i dopiero w to wchodź, dopiero ruszaj, nie rób tego na wariata. Tak powiem trochę kolokwialnie. Zobaczmy, słuchajcie, jaka karta od aniołów dla Was na ten czas, a więc panny i czas od 22 czerwca do 5 lipca dla panien.
A więc pokazała Wam się, słuchajcie, karta hojności i początków. Takie dwie dla Was. Może dla każdego z Was, a może dla osobnych grup. Hojność to wielka zaleta duchowa. Oznacza radość z pomyślności innych, nawet gdy Ty sam nie masz czego świętować. To stan umysłu, dzięki któremu dajesz z radością, nie oczekując niczego w zamian. Wyciągnięcie tej karty stanowi zachętę, abyś był hojny i oznacza, że jesteś już gotów, by aspirować do tej szlachetnej cechy. Anielska mądrość zachęca, abyś ofiarował siebie samego swobodnie, otwarcie, z miłością. Za hojność czeka Cię wielka nagroda, ponieważ wszystko, co rozdajesz ze szczerego serca, wraca do Ciebie powielokroć. Afirmacja: moje serce jest hojne. I druga, słuchajcie, karta to początki. Życie to powtarzający się cykl. Ty także odrodzisz się we właściwym czasie. Może to oznaczać nowy etap w związku, kiełkujący nowy pomysł, czy rozwój takich wartości jak śmiech, światłość lub nadzieja. To może być zapowiedź zmiany absolutnej. Nie bój się porzucić tego, co znane. Nowe rzeczy nie mogą przyjść, póki to, co stare i zużyte, nie odejdzie. Anielska wskazówka dla Ciebie to zaakceptuj to, co nowe. Zobaczysz, że przywitasz to z radością. Narodziny to okres krytyczny. Krucha siła życiowa wymaga ochrony i opieki w Twoim wnętrzu. Poproś anioły, by pokierowały nowym początkiem Twojego życia aż do dojrzałości. Afirmacja dla Was? Z radością witam i pielęgnuję to, co nowe w moim życiu. Zadajcie sobie jeszcze jedno pytanie na odpowiedź tak lub nie, a ja wylosuję ją dla Was. A więc zobaczmy, co dla panien tym razem. Jaka odpowiedź dla Was? Pierwsza wyskoczyła, słuchajcie. W wolnym tłumaczeniu tak, ale tylko wtedy, kiedy jesteś otwarty, czy kiedy umiesz się otworzyć na otrzymywanie. A więc tu, słuchajcie, otwierajcie się na to, co przychodzi. Otwierajcie się w sposób racjonalny i autentyczny, ale również mając autentyczne oczekiwania wobec tych sytuacji, aby się nie rozczarować, ale żeby otrzymać i to, co otrzymacie, docenić. Życzę Wam pozytywnej i ochronnej aury tych dwóch tygodni, drogie panny. Do zobaczenia w kolejnych czytaniach. Zapraszam, Wagi.